Siemano widzowie, dzisiaj robimy live'a, e, takiego już na szybko. E, ogólnie będziemy grać e, na tym, na Xmine. Będziemy sobie uzbrajać się. W sumie mogę już nawet od początku. Się wyklirowałem. Już nie, nie, nie będę miał itemów z powrotem. Y, więc teraz tak, y, dla każdego początkującego gracza jest tu na spełnianiu się. A i w ogóle y, mamy lobby. Pod ukośnik lobby sobie wpiszcie i wtedy mamy lobby. Możemy sobie normalnie wbić. Dobra, ale to nieważne. Chcę sobie mieć y, na przykład, wiecie, że jak to skopać i każdy myśli, że to łapką, kurde. Nie, to musicie po prostu trzeba ukośnik kit wpisać i enter i po prostu tutaj to kliknąć i macie kilof i możecie kopać normalnie. Yy, ja mogę sobie kopać i no. I sobie to przerabiamy i mamy dwadzieścia siedem. Teraz za stack możemy sobie to zdobyć. Za, za stack, stack tego serca szkieleta. Więc trochę musimy sobie nakopać. To są bloki, więc łatwo zdobyć. Zobaczcie. Ja nie wiem, czy u mnie villagerowie nie mają oczu, pewnie dlatego, że ja mam teksturpaka. Sobie wyłączę. No dobra, i mamy stack jeden. I teraz mam serce szkieleta. Teraz za serce szkieleta mogę mieć s, y, mogłem, mogłem rzadki kupić, ale dobra. <clears throat> Mnie dzisiaj, widzowie, gardło boli coś. I kupujemy klucze. Mamy dwa klucze i sobie je odblokujemy. Leci. Co będziemy mieli? Spodnie demona, kurczę. Słabe, ale przynajmniej nie czarodzieje, bo czarodzieje jest słabe. Coś, coś. Dobra, teraz zwykłą. Rzadką znaczy. No ja jestem ciekawy, co tu będzie. Znowu spodnie. E, teraz widera, to biorę to.
Chwila. Set Withera w ogóle jest gdzieś dostępny? Bo już mi się pamiętoliło. Set czarodzieja. Kilofy. A se, set Withera, ślepy jestem. W ogóle set się jest zbufowany i chyba się nie opłaca już ulepszać na Withera. Withera ma chyba lepszą L-kę, jak dobrze pamiętam. Co jest? Mm, a, chwila. O. Dobra, i czyli kopiemy dalej. Te emeraldy najbardziej się opłaca, a patyki to się na przykład za dodatki jakieś się te, bo za taki stack to jedną się jeszcze, jedno serce szkieleta, więc to opłaca się bardziej chyba za to. Ja nie wiem, jak to określić. O kurde. Mm. Sobie też spróbujemy kupić płytę. Najpierw musimy sobie to kupić. A w sumie... Kurde, nie mogę. Ja mam słaby kilof, ja muszę sobie wydropować albo kupić w sumie kilof. Chociaż czarodziej nie ma kilofa, to który ma kilof? No i gadałem, że kopacz mopacz jest tylko. Kilof. Dobra. To to jest... To się najbardziej opłaca chyba. To się chyba najbardziej. A w sumie... Ja jestem głupi, nie? Kurde. Mogę sobie zrobić demona. Lepszy. Lepszy tam się szybciej kopie, no. Kopie. Nikt nie ogląda LOL. Wiedziałem, że tak będzie, bo... Yy, nie wiem. LOL. E, dobra.
Dobra. Ile? Dwa staki. Dawaj to. Hu, legendarny klucz mam. Oh my... Kurde. Jeśli on mi znik... Jest! Działa. No. Ej, to jest stary kilof Stasia. Stary kilof Stasia. Teraz to kilof Stasia jest... Nie wiem, będę musiał chyba, yy, wiecie, pozmieniać, bo zbufowałem tylko to chyba na razie. Na razie to. A przynajmniej mamy... To jest chyba słabe, nie? Fortune Efficiency. Ale to chyba są lepsze. Nie wiem. To Fortune V, no to to lepsze, bo szybciej to kopię. Zobaczmy, zobaczcie. Czarodzieja to tak wolno. Demona tak wolno. Nie, chwila. To tak wolno. To. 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 Zapomniałem kilofa społać, lol. W ogóle pewnie się zastanawiacie, co było z Koksmineggiem. On ca cały czas był, tylko yy, jakby nie chciało się nikomu nic robić. Przede wszystkim też mi. I też myślę nad zmianą kontentu z Box P V P na przykład. Ja muszę też poobczajać moje filmy i poobczajać, jaki ja tam miałem content, bo też nie wiedziałem. Na przykład, nie wiem, nagrywanie Box P V P. No to, to wiem, że na przykład grałem chyba na Lore M C. I sobie też chyba zagram na Ultra Hubie. Na filmie. Bo na Ultra Hubie to kurde masz od razu, gdy wbijesz, to masz wszystko od razu, kurde. Z Ultra Huba będę musiał wbijać. A ja teraz będę miał... No, ile tego jest? Zobaczcie tego. Ile tego jest. No dawaj. Ale zobaczcie, ile ja tego mam. Ja jestem bogaty.
Mm. Ja w ogóle... Dobra, teraz pytanie, co jeszcze zrobić. Yy... Dobra, teraz pokopiemy diaksy. Żeby zdobyć pałki. Mam pałki, ale mało. Więcej potrzebuję. Ło. Ja to... To co mam breakdance'a mam, kurde. Ło, backflip, kurde. Backflip! Albo... Chwila, chwila. Moonwalk. Moonwalk. Zrobię moonwalka robię w Minecrafcie. Si. S F C zrobiłem moon. E, dobra. Zróbmy sobie rzeczy. Świetnie, teraz wszystko. Zobaczcie, ile ja tego mam. Co tu się odwala? Co tu jest? Całe ku... Zobaczcie, ja mam wszystko w sercu szkieleta, nie? I zobaczcie, ile ja legendarnych kluczy mogę kupywać. Które będę miał cały E Q w legendarnych kluczach. Już nie mogę, ale mogę sobie dokupić. Będę miał znowu. Mam siedem kluczy legendarnych. Widzowie. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu wylosujemy. Kurde. Powtórka, nie? Dobra, jeszcze raz. Sobie może cobweba. Ja cobweba! Zgadłem, oh my gosh. Wać coś fajnego. Co to? No czemu ja ciągle mam te kilofy? Zaraz je do kosza wyrzucę, lol. Dobra, enchantowane złote jabłko. Coś. No ciągle te kilofy ja mam. Jeśli jeszcze raz dostaję kilof, nie, to ja chyba... Knockback stick. Dobra, ja wyrzucam te kilofy, mi są nie są, nie są potrzebne.
Chwila, co ja zrobiłem? Wyrzuciłem kilo Withera. Kurde, a ja tego chyba nie będę... Tu jest, no jest. Dobra, y, kilo, kilo Wither mam, dobra. Dobra. Yy, może być git jest w sumie. Git, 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 chwila. Dobra, dobra, widzowie. Więc tak, mamy y, rzeczy. Teraz możemy chyba pokopać na strefie P V P. Idziemy. Kilo Withera lepszy. Ja tam nawet nikt nie gra, więc bezpiecznie. No. Chwila, zapomniałem z... Dobra. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Kopiemy, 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 kopiemy. Tylko, tylko to mogę powiedzieć, nie kopiemy, kurde. Dobra. Ja nie wiem, po co ja to mam. Co to jest? Po co mi to? Po co mi to? Chyba, żeby sprzedać, lol. A i tak y, prawdopodobnie nie. Aktualizację nie wnikać, co ja tam... Ja mam złote jabłko. Nie gadam, że ja to mogę zrobić. Kurde, nie mogę, muszę mieć staka.
Ha! <coughs> Dwa staki! Jo, płyta! Guys, płyta! Wy nie słyszycie? E, bo prawa autorskie ma. Wy nie słyszycie. W ogóle teraz nic nie słyszycie z komputera i w ogóle gry, bo jakby to ma prawa autorskie. Chyba prawa, ale wolę sobie, wiecie, przyciszyć. Yy, czat sobie pokażę. Ale on jest fajny, a to Aternos. On jest tragiczny. Mhm. Wbijacie po prostu y, I P, I P, I P to koksminegg kropka aternos kropka me. Według mnie fajny serwer, nie? Fajny, fajnie sobie da się pograć. Y, teraz wam y, pokażę. Y, I P. Dobra. Y, y, jest oficjal. Ja rozumiecie, o co ci tu chodzi. Ale dobra. Yy, no dobra, ja wam dźwięk mogę w sumie już przywrócić, taki cichszy bym powiedział. Bo jakby, żeby mnie słyszeliście, nie? Oczywiście. Yy, no. A tu, w ogóle tu wszystko, wszystko tu jest budowanie ręcznie. No chyba, że no niektóre plugi, ja muszę Elytres też chcę zdobyć, nie? Elka. Jak będę miał Elkę, to będę musiał sobie Giwa, a w sumie nie, chyba są tu fajerwerki, nie? A, są.
Są. Jeszcze zrobimy, musimy zrobić y, system automatycznego feeda. Mm, żebyście y, mogli sprintować w ogóle, nie? Więc to. Ale to szybko kopię! Oh my god! Wiedziałem, że Kilo Feedera najlepszy, nie? Kurde. Zobaczcie, jak to szybko kopię. Ja zniszczyłem, lol. Zniszczyłem. Chwila, bo ja mam opa. Czekajcie. Sedem Survivala i kośnik y, Deop. Y, deop. O Boże, ile ludzi, dobra. Ja jestem. Teraz. Świetnie! A się... A tu mogę, lol. Nie, zbugowało się coś. Flagi się, flagi się zbugowały. Kośnik. A, za, zapomniałem, ja nie mam opa, dobra. Się <clears throat> bez opa sobie radzić. <clears throat> Kurde, głupia chrypa. Bierzemy fajerwerki, będziemy mieli, kurde, wszystko. Ja wiem, że widz, wy widzowie nie ufacie Aternosie, ale i tak nawet nikt tego nie oglądał, a to... Po... Ym... Dobra. Więc tak. Aha, ja nie mam staka. Kurde, i teraz to gówno będę musiał kopać. Nie chce mi się. Tutaj da się... Ja wiem czemu, bo ja tu fraga nie ustawiałem.
Chyba miałem tu po prostu, wiecie, tam problemy techniczne, ale możecie kopać, nie? Kurde. Zapomniałem flagi. Flagi tu się bugują, no dobra. Świetnie, kurde. Się z- kurde zepsuło, what the hell. Chcę se opadać. Jakieś reklamy, co to jest? Co to jest? Nie można, nie można, cenzurka leci. Ale kurde. Same tu rzeczy jakieś dziwne są, dobra, chwila. Y, to... Operator. Dobra. Y, wracamy. <clears throat> Się wszystko zepsuło. I co, i przez film będziemy, kurde, flagi postawiać. Przez live'a, no. <clears throat> Nie. No nie, nie zrobię. Dobra. Yy, teraz sobie yy, wy, ku- ro, robimy, jakby wiecie. Yy, to, to... Ej, what the hell. Dobra, to... To. Ale E Q nie mi się nie mieści, bo ja mam miliard tego. Ja chcę to. Kurde, pomyliłem się, jakim jestem z... Kurde. Dawajcie mi to. To jeszcze staka muszę mieć. Dobra. <clears throat> Yy, O kurde!
Co tu się odwala? Sobie wbijajcie. Wbijajcie, jeśli ktoś, kto jest, niech wbija. Wbija. Sobie, które są, to wbijają. Chwila. Chwila, widzowie. Yy, ekran na chwilę zniknie, ale ja chyba będę, nie wiem. Ogólnie. Dobra. Yy, teraz, teraz chyba powinienem wszystko. Wszystko powinno chyba być teraz git. W końcu mam stack jakichś głupich patyczków. Teraz idę Elkę. W końcu Elkę mam. Teraz fajerwerki, a gdzie one znowu były? Tu. Mogę mieć miliard fajerwerek teraz, ja. Gdzie jest ta elytra? Tu. Nie, bo ja Withera kupiłem. Jak ja... Chwila. Jak ja kupiłem Withera? Kupiłem przez Stasia. Nie wiem. Nie wiem, widzowie, może przez przypadkiem tu wymieniłem. Dobra. Teraz wam coś pokażę. Epickiego. To jest jak ma się elytrę. O kurde, zapomniałem jej założyć. Jeśli normalnie, normalnie nic się nie dzieje. Teraz piszę T R elytra. Enter. Teraz mamy sobie takie coś.
Kurde. O! Fajne! Mega fajne to jest. I teraz zobaczcie, mogę sobie pyk. I mam teraz takie fajniejsze. Fajne. To fajny plugin i z tym pluginem czasami te shopkeepery nie działały, nie wiem czemu. Że jak klikałem w nie, to wywalało z serwera. Pisało disconnect. Więc to fajne to jest taka fajna, drobniutka rzecz. Ech, jak ktoś wyszło sobie świetnie, kurde. I wszystko. Myślałem, że wyżej. Dobra, nieważne. Ja przez kółka i znowu przez wszystkie kółka i przez przez to i znowu, i znowu, i znowu. No i to jest taki szybki streamik. O. Ja go zaraz mogę zakończyć, więc... Więc to, widzowie.